A w tym wideo odpowiedź na pytanie, dlaczego ludzie, którzy mają wszystko, aby osiągnąć sukces, tego sukcesu nie osiągają. Bardzo praktyczne case study, wiedza, złoto. Zapraszam. Z racji tego, że jestem aktywnym twórcą internetowym i przedsiębiorcą internetowym, to jest znacznie ważniejsze niż to, mam kontakt z zasięgowymi influencerami, co oznacza, że są to ludzie, którzy mają set tysięcy, nawet miliony odsłon swoich materiałów. Nie wszystkich, ale per odcinek. Ktoś ma milion odsłon per odcinek, to jest jakiś kosmos dla mnie, bo sam mam niecałe 3 miliony odsłon. To dalej jest abstrakcja, bo to jest mega dużo, ale to nie są miliony per odcinek. No i spotykając się z nimi, widzę problem, który może dla wielu z Was widzów będzie abstrakcyjny, to znaczy, że oni mają dużą ekspozycję, duże odsłony, dużą społeczność, natomiast ich biznes wcale tak dobrze sobie nie radzi. I też Wam o tym mówię tutaj, bo wielu z Was zakłada być może, że bez dużych zasięgów, które masz tu i teraz dzisiaj, to za wiele nie powalczysz, zbyt wiele nie osiągniesz. Gdzie z drugiej strony masz ludzi, którzy mają mega zasięgi, a też nie potrafią tego skomercjalizować. No i spotykając się z tymi osobami, od razu mam 15-20 milion pomysłów na to, jak oni mogą tu i teraz natychmiast w ciągu maks 7 dni zarobić kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy, których wcześniej nie mieli na swoim koncie, a które przy użyciu moich kompetencji można w bardzo prosty sposób uruchomić, wdrożyć i nie za miesiąc, nie za pół roku, za 7 dni, w ciągu okresu 7 dni, takie 7-dniowe okienko aktywności, można na swoim koncie mieć kilkadziesiąt albo kilkaset tysięcy. Bo zobaczcie, jeżeli ktoś ma Instagrama, robi sobie live'a i tam jest 1000 osób na tym live'ie w sposób regularny, albo ktoś ma TikToka, który ogląda milion osób na każde wideo, albo ktoś ma dużego YouTube'a, gdzie na każdym odcinku jest kilkaset tysięcy odsłon w ciągu kilku dni. Ludzie na niego patrzą, czy na niego, czy na nią. Patrzą, widzą, on ma uwagę tego widza. Najważniejszą rzeczą do rozpoczęcia tego procesu sprzedaży, bo o to będzie tutaj w tym działaniu chodziło, jest skierowanie uwagi na siebie. No oni to już mają. Dobra, więc mają tą uwagę. I teraz z czym mają problem? Po pierwsze, wydaje im się, że wolą korzystać z współprac zewnętrznych, czyli przychodzi firma, jakaś Coca-Cola czy Muszynianka i mówią: promuj nas u siebie i za to masz tam kwotę X, niech to będzie 10 tysięcy złotych. Albo przychodzi inna firma i mówi: tutaj masz 5 tysięcy za promocję naszych kosmetyków w postaci Instagram shoutoutu, storiesa, nagrania TikToka, nagrania YouTube'a o tym i masz tam jeszcze zniżkę 20% na nasze produkty, które możesz pokazać swojej społeczności i wszystko będzie super. Teraz z czym jest problem? Po pierwsze, ta opcja współpracy pozwala zrobić znacznie, znacznie mniej pieniędzy niż opcja pracy z własnymi produktami. No Osman, ale przecież dycha to jest dużo pieniędzy. To jest dużo pieniędzy, jak najbardziej. Ale potencjał, który ktoś sobą daje, jest znacznie większy niż te 10 tysięcy. Innymi słowy, znacznie więcej można zarobić własnymi produktami. I teraz czemu ktoś chce promować czyjeś produkty, a nie własne? No bo ma jakieś obawy na temat tego, jak stworzenie tego produktu mogłoby wyglądać, albo Gdzie to zrobić, jak to zrobić, jak zainwestować w to i tak dalej, i tak dalej. Więc ja mówię, zabiorę z Was wszystkie problemy i wyzwania, czyli zrobimy produkt, który razem wykreujemy, wymyślimy. Zadbam o to, żeby on był wysokiej jakości. Zadbam o to, żebyś w ogóle nie musiał, nie musiała robić faktur, zwrotów, pakowania paczek, wysyłek i tak dalej. Jedyne, co musisz zrobić, to po mojemu zakomunikować istnienie tego produktu u siebie, albo zapowiedzieć, że taki produkt będzie u Ciebie dostępny. Albo pokazać ankietę, czy wolisz produkt zielony, czy produkt czerwony, czy robisz produkt mały, czy duży, czy usługę. Bo to nie musi być produkt fizyczny, to może być mastermind, szkolenie, grupa, książka, e-book, whatever. Ale jest etap testowania, patrzenia, czego ta społeczność od Ciebie chce. No jeżeli robisz taką ankietę, drogi influencerze, i masz tam 1000 odpowiedzi, ktoś chce czarną bluzę, a nie żółtą, no to do tej grupy idziesz i prosisz ich o zostawienie maila. I prawie żaden influencer nie biznesowy, ale mocno zasięgowy nie zbiera maili swojej społeczności. No ale przecież tam mnie ogląda 1000 osób albo 100 tysięcy osób. Ja do nich mogę na YouTubie powiedzieć coś, na Instagramie, na Facebooku. No dobra, a jak to się skończy, to i zniknie w YouTube, Facebook, Instagram. Nie, nie, to nie jest możliwe. Dobra, dobra. Koronawirus też nie był możliwy. Wydarzył się i zmusił miliony ludzi na świecie do robienia zupełnie innych rzeczy niż to było wcześniej, że pani w okienku w urzędzie miasta kiedyś w jakimś skarbowym urzędzie nie pozwalała robić czegoś zdalnie. Teraz no problem, zdalnie, mailem, bez pieczątek da się. I to jest przykład czegoś, co się dało, jednak dało, ale trzeba było dużej presji ze strony takiego oto pyciego wirusa, żeby to wymusić na ludziach tak bardzo opornych na zmiany, jak na przykład urzędy. I teraz taki influencer komunikując, hej, zostaw maila, którego zbiorę od Ciebie za pomocą formularza Google'a, tam masz checkbox zaakceptowania RODO. Zostaw tam maila i będę Cię informował o produktach, ciekawostkach, tajnych wideo, zniżkach i tak dalej. Masz bazę mailingową. No ale później jest problem, no dobra, ale jak tą bazę mailingową w ogóle używać? No, rejestrujesz się na Active Campaign, boom, pakujesz tam maile by import file, boom, i wysyłasz pierwszego maila. Create campaign, build from scratch, tytuł maila, mój pierwszy mail i wysyłasz pierwszą wiadomość plain text jako szablon maila i wysyłasz pierwszego maila do swojej społeczności. Zajęło Ci to dzień, bo dobę zbierałeś maile i 15 minut zajęło Ci wysłanie tego oto maila. I to wszystko. I ludzie tego nie robią. I ludzie chodzą na szkolenia z pisania maili, trwają 3 dni albo mają jakieś tam ogromne czasy trwania, a ja Ci streściłem teraz półtorej minuty, co dokładnie musisz zrobić jako influencer, żeby te maile pozyskać. Ale dalej przechodzimy do czegoś znacznie, znacznie bardziej trudnego, jakim jest, uwaga, uwaga, czemu tu się pojawia press filtr książkowy? Do lęków. Przechodzimy do lęków. Ci ludzie, influencer i ty jako nie influencer, to wideo oglądający, mają problem z lękiem. Boją się to zrobić. Proszę bardzo, książka Pociągnij za spust do roboty. To jest książka dla tych, którzy się czają, mają już ten cel namierzony, ale boją się nacisnąć spust, mimo tego, iż mają wszystko do tego, aby można było działać. Ale tak całość działania opiera się na wojnie sztuki. Znaczy, że każdy twórca, przedsiębiorca, internetowy twórca, ty walczy ze sztuką. I to jest instrukcja obsługi, co dokładnie masz zrobić, aby sobie z tą walką poradzić. Kolejnym etapem jest to, aby stać się profesjonalistą. Profesjonalista to nie jest osoba, która robi wszystko idealnie, tylko to, która robi szybko, dużo i wyciąga wnioski z tych rzeczy, które zrobiła i poprawia to, przez co staje się bardziej profesjonalna. Wiecie, chcę w tym wideo odczarować dwa mity. Pierwszy jest taki, że musisz mieć zasięgi, bo bez tego to nie ruszysz, a z drugiej strony, że jak masz zasięgi, odbiorę od żony. Halo żona? Dwa mity. Profesjonalista to osoba, która działa, wyciąga z tego wnioski i robi się lepsza, a nie taka, która nigdy nie działa i dopiero działa, w sumie nigdy nie działa. Mało tego, taki influencer, których podziwiam, mają idealnie dopasowaną jedną kompetencję, czyli robienie super Instagrama, super YouTube'a, super TikToka. Ale jeżeli chcą wejść na wyższy poziom, a może nie chcą, to muszą stać się przedsiębiorczy. Steven Pressfield w swoich wszystkich książkach mówi o takim podejściu do takiego życia cieniem, bycia własnym cieniem. No i jeśli firmy wysyłają influencerom jakieś produkty, paczki, ciuchy, perfumy, wysyłają na wycieczki, to tak naprawdę, nie zwinę sztuki, to tak naprawdę ci ludzie żyją swoim własnym cieniem, bo promują czyjeś produkty, czyjeś usługi, albo bazują na barterze, albo bazują na flat fee, takiej jednorazowej opłacie, zamiast budować swój własny biznes. I cały czas szukam sposobu na to, żeby móc takich influencerów znaleźć. To jest proste i zmusić ich do tego, żeby oni zaufali i poszli w moją metodologię działania. I napotykam na opór. No i ten opór polega na tym, że właśnie, że się boją, że mówią, że potrzebują to czasu, albo zaczynamy o czymś rozmawiać i nagle przestają udzielać mi odpowiedzi na takie pytania, które są kluczowe, czyli nie chcą się zderzyć z tym, z czym się trzeba zderzyć, aby to więcej osiągać. No bo kurde, to jest straszne, nie? Bo mi chodzi o to, żeby ludzie wykorzystywali własny potencjał, czyli jak ktoś ma super power, to dołożyli odrobinkę innej kompetencji, jaką może być odrobinka biznesu i weszli na wyższy poziom i mogli sobie tworzyć wideo w nieskończoność za własne budżety, bez proszenia się o to, aby jakaś firma wysłała ich na wycieczkę do egzotycznego kraju, w którym będą mogli nagrać piękne wideo czy super zdjęcia porobić, nie? O to mi chodzi. I ta wolność, którą ja mam jako przedsiębiorca, influencer, tej kolejności, nie odwrotnie, daje mi to, że mogę sobie sam kupić sprzęt do nagrywania. Mogę się sam wysłać na koniec świata i tam to wideo nagrać. Mogę sobie sam swoją książkę wydać, stworzyć wydawnictwo albo własny merch ciuchów, perfumy, co tam mi się do głowy tylko pojawi i wymyśli. Nie? Więc jeżeli znasz kogoś, kto takie kryteria spełnia i jest influencerem, ma zasięgi, a wiesz, że tych pieniędzy za wiele nie ma, albo wręcz żal ci, że ta osoba tych pieniędzy nie ma, to weź go taguj w poniżej, albo jeszcze lepiej weź to wideo mu podeślij na maila na kontakt@influencer.pl. Tam to pytanie mu wyślij, to wideo mu podeślij i może coś z tego wyjdzie. Moją rolą, chyba taką sobie wymyśliłem, jest sprawianie, aby każdy z Was potrafił ten biznes założyć. Biznes nie jest dla każdego. Natomiast można działać biznesowo, ale powolutku, delikatnie. Zrobić sobie tysiak ekstra miesięcznie, później drugi tysiak miesięcznie, trzeci, czwarty, piąty, 15. Się okazuje nagle, że zarabiasz dychę, 5, 20, 50, 100 miesięcznie z aktywności, które nie były spektakularne, były maleńkie, krok po kroku, cyk, cyk, powolutku i one Zrobią całą dużą zmianę. A zatem, drogi influencerze i nie-influencerze, w tym wideo masz wszystko. A gdybyś czegoś nie rozumiał, napisz w komentarzu, co nie jest dla Ciebie jasne, bo w tym wideo masz całą instrukcję działania. Masz kompletną instrukcję działania. Potrzebujesz więcej? Steven Pressfield, książki tego oto pakietu pięknego, które pozwalają poradzić sobie z tym oporem i tymi lękami, które masz, szczególnie te dwie oto książki. No, to jest to, co cały czas ja rozkminiam. Jak się nauczyć i jeszcze szybciej przełożyć mój produkt na Twoją głowę i Twoje działanie, żeby skrócić ten proces, w którym teraz jesteś, czyli pomysł, działanie, a tu mamy całą przestrzeń na niedziałanie, żeby to wyeliminować i działać po troszeczku. To jest. Przez to spać nie mogę.